Trzy błędy przy zakupie ubezpieczeń na życie. Błąd numer jeden. Kupowanie wysokości składki zamiast zakresu. Słuchajcie, polisa życiowa to nie jest O C na samochód. Przygotujcie się na to, że polisa dostosowana do waszych potrzeb i wymagań będzie kosztowała raczej więcej niż te pięćdziesiąt złotych miesięcznie, zwłaszcza jeżeli chcecie pieniądze na leczenie. Błąd numer dwa. Brak znajomości wyłączeń odpowiedzialności. Jeżeli polisa ma więcej niż te trzy wykluczenia, o których zaraz powiem, czyli samobójstwo, zatajenie stanu zdrowia i czynny udział w wojnie, to zastanówcie się, czy ona w ogóle, co ona wam daje i w jakiej sytuacji w ogóle zadziała. Błąd numer trzy. Polisy na krótki okres, na przykład pięć lat. Często stosowany wybieg, by obniżyć składkę. Pamiętajcie, że po pięciu latach kolejna polisa zawsze będzie droższa, a wy możecie być już nieubezpieczalni. Skontaktujcie się ze specjalistą, by uniknąć tych błędów. Wasze bezpieczeństwo jest warte tego wysiłku. A jeżeli chcecie więcej takich porad, zajrzyjcie na profil Finanse po poznańsku na fejsie i zostawcie follow na Insta.